Witajcie, kochane dziewczyny. Pozwólcie, że dzisiejsze spotkanie rozpocznę od modlitwy. Zaproszę Ducha Świętego do tego, żeby towarzyszył nam w czasie tego filmiku, żeby poprowadził to słowo. Duchu Święty, proszę Cię o Twoją moc, żebyś przyszedł i zadziałał, żeby to słowo było wypełnione Twoją mocą. Panie, ja jestem tylko narzędziem w Twoim ręku. Boże, jest, chcę być naczyniem, z którego będzie wylewało się Twoje słowo i które będzie przemieniało nasze serca, które będzie nas zapalało, które będzie nas rozpalało dla Ciebie, które będzie nas przesuwało w inne miejsce, lepsze miejsce. Duchu Święty, ja wołam do Ciebie, żebyś otworzył teraz oczy i uszy naszych serc, żeby to, co usłyszymy, naprawdę zmieniło nasze życie, zmieniło nas, przemieniło nas i pozwoliło nam zacząć wydawać owoce godne nawrócenia. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, proszę Cię, żeby to słowo nie pozostało bez owocu, ale żeby naprawdę dotknęło serca, ducha, duszy każdej z tych osób, która będzie słuchać. I zrobiło tam naprawdę potężną robotę, żeby nie wróciło do Ciebie, dopóki nie przyniesie dobrego owocu. Amen. Zapraszam na sobotnią modlitwę kobiet. Nic tak nie zmienia drugiego człowieka, jak osobiste objawienie Boga w jego życiu. Myślę, że takie osobiste objawienie jest momentem przełomowym i po czymś takim człowiek już nie jest tym, kim był. Mamy wielu przykładów z Biblii. Święty Paweł był gorliwym prześladowcą chrześcijan, ale gdy Jezus Chrystus objawił mu się osobiście w drodze do Damaszku, stał się zupełnie innym człowiekiem. Jego życie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Znamy przykłady apostołów, uczniów, którzy byli zwykłymi, przeciętnymi ludźmi, ale na co dzień przebywali z Jezusem, patrzyli na Niego, dotykali, śmiali się razem z Nim, słuchali, podziwiali, razem jedli, razem chodzili, byli świadkami tego, jak uzdrawiał. I również mimo tego, że byli zwykłymi, prostymi ludźmi, po tym czasie stali się innymi, takimi, którzy idą na cały świat i głoszą Ewangelię, przebojowymi, zdobywcami. Dlatego myślę, że jest to coś naprawdę najbardziej ważnego, najważniejszego w życiu każdej z nas. Osobiste objawienie Boga. Trudno jest mówić o takim osobistym objawieniu Boga. Dziś Jezus nie chodzi po ziemi, nie możemy na Niego patrzeć, nie możemy Go dotykać, ale możemy mieć z Nim bliskie, takie intymne relacje na poziomie duchowym, na poziomie duszy, na poziomie ducha.
Wiele osób, które nawróciło się, przeżyło właśnie takie spotkanie, takie osobiste objawienie. I takie osoby często, można powiedzieć, że należały do tak zwanej patologii społecznej. W tej chwili staje się ewangelistami, cimi, tymi, którzy głoszą Ewangelię, przez których ręce Bóg uzdrawia, przez których ręce Bóg dokonuje cudów i znaków na ziemi. Bo tak teraz jest. Duch Święty chce wylewać się na nas. Czy przeżyłaś w swoim życiu takie osobiste objawienie? Jeżeli tak, na pewno pamiętasz ten moment, pamiętasz tę chwilę, kiedy Bóg przemówił do ciebie osobiście. Jak to się stało? W jaki sposób Bóg ci się objawił? Czy zrobił to przez swoje słowo, które pamiętasz do dzisiaj? Czy też stało się to na poziomie takiej najbardziej intymnej relacji, właśnie z ducha do ducha, z głębi ducha? Bóg przemówił do ciebie z głębi swojego ducha do głębi twojego ducha i od tej pory jesteś inną osobą. Czy być może stało się to przez drugiego człowieka? Spotkałaś kogoś na swojej drodze, kto ci powiedział słowo i to słowo było tak niezwykłe, że przemieniło całe twoje życie i w tej chwili jesteś inną osobą. Chciałam dzisiaj zachęcić siebie i każdą z was do tego, żebyśmy zaczęły wołać do Ducha Świętego, żeby objawił nam Jezusa w taki osobisty, intymny sposób, żeby dotknął naszego serca, dlatego że jest to coś najcenniejszego, najważniejszego, najbardziej trwałego i to naprawdę przemienia nas i przemienia rzeczywistość duchową wokół nas. Wiecie, czasami krocząc za Panem już te kilka lat, kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt, stajemy się takimi zwykłymi, religijnymi osobami, które tak naprawdę nie widzą niczego, znaczy może nie, że nie widzą niczego niezwykłego, ale przez których ręce nie dokonuje się nic niezwykłego, przez których ręce Bóg nie może działać, dlatego że mimo tego, że modlimy się, mimo tego, że czytamy Słowo Boże, czytamy, że pościmy, że wyznajemy grzechy, że staramy się naprawdę dobrze żyć, to brakuje ognia w naszym życiu. Brakuje czegoś takiego, co rozpali nas, co sprawi, że nasze serce będzie rozpalone i sprawi, że nasze modlitwy będą skuteczne. Czymś takim często jest właśnie takie osobiste objawienie Boga, osobiste objawienie Jego Słowa. Jeżeli Bóg powie Słowo w sposób osobisty, w sposób taki, że to Słowo się wyryje w naszym sercu, wtedy naprawdę nasze modlitwy będą skuteczne. Wtedy nie przejdziemy obojętnie obok osoby chorej, żeby nie położyć na nią rąk i nie zawołać głośno z mocą o uzdrowienie. I rzeczywiście będziemy widziały efekty tej modlitwy. Ta osoba wstanie i podziękuje, podziękuje Jezusowi, odda chwałę Bogu. I nasza wiara wzrośnie jeszcze bardziej. Wiecie, jeżeli rzeczywiście Bóg w sposób osobisty objawi nam swoje słowo, czy dotknie naszych serc, tak naprawdę osobiście, to wtedy nie będzie dnia bez powiedzenia Ewangelii. Wtedy każde wyjście do miasta na zakupy będzie połączone z tym, że powiemy komuś o tym, jak Bóg jest wielki, jak jest wspaniały, jak nas kocha i jak chce przemienić nasze życie.
Ale potrzebujemy do tego czegoś więcej niż zwykłego, codziennego, takiego um, prostego, zwyczajnego kroczenia za Jezusem. Potrzebujemy właśnie ognia Ducha Świętego. I ten ogień chce Bóg nam dać, bo On chce, żebyśmy teraz nie były takimi zwykłymi dziewczynami, które po prostu żyją z dnia na dzień, ale chce, byśmy pełniły Jego wolę. Wiecie, On już zrobił wszystko. On posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus umarł, Jezus Chrystus zmartwychwstał, pokonał diabła, pokonał naszą cielesną naturę, pokonał grzech, pokonał e, każdą niemoc, każdą chorobę. I to zwycięstwo jest w naszych rękach, bo to zwycięstwo przekazał nam nad tymi wszystkimi rzeczami. Ale my często po prostu nie potrafimy z tego korzystać, dlatego że brakuje nam konkretnego słowa objawienia, które by rozpaliło naszą wiarę. W Ewangelii Marka w szesnastym rozdziale, od piętnastego wersu, czytamy słowa, które Jezus powiedział swoim uczniom przed wstąpieniem do nieba. I powiedział im: idźcie do najdalszych zakątków świata i głoście tam dobrą nowinę wszystkim bez wyjątku. Kto uwierzy i zostanie ochrzczony, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym natomiast, którzy uwierzą, towarzyszyć będą takie znaki. W moim imieniu będą wyganiać demony, będą mówić nowymi językami, swoje ręce brać będą węże, a gdyby nawet coś trującego wypili, na pewno im nie zaszkodzi. Na chorych będą kłaść ręce, a ci wyzdrowieją. To było słowo objawienia do uczniów, dlatego oni poszli na cały świat. I rzeczywiście te wszystkie znaki, które tutaj Jezus powiedział, które tutaj Jezus im objawił, o których powiedział, to wszystko miało miejsce w ich życiu. Kładli ręce na chorych, ci odzyskiwali zdrowie, wypędzali demony, nawet jak jedli coś trującego, im nie zaszkodziło. Brali węże do ręki i nic im się nie działo. Ale te słowa Jezus nie powiedział tylko do uczniów, On powiedział do wszystkich tych, którzy uwierzą. Też im będą towarzyszyć te znaki. Czy pragniecie tego, żeby towarzyszyły wam, wam te znaki? Czy pragniecie tego, żeby wasze modlitwy były skuteczne? Że będziecie kłaść ręce na chorych i rzeczywiście weźmiecie ręce i zobaczycie, że kości się zrastają, że ból znika, że głowa przestaje boleć, że mało tego, rak zostaje usuwany. Ja tego pragnę w swoim sercu, ale wiem też, że potrzebuję do tego Ducha Świętego, bo sama z siebie nie jestem w stanie nic wykrzesać, ale ten sam Bóg, ten sam Duch, ten, z tą samą mocą, który działał wtedy, działa również teraz. I dlatego chciałam was zachęcić do tego, żebyśmy wołały teraz do Ducha Świętego, żeby objawił nam Jezusa właśnie w taki żywy, skuteczny sposób, żeby Słowo Boże było żywe w nas, żeby ono nas na tyle przemieniało, żeby nasze modlitwy były skuteczne. Myślę, że Jezus tego pragnie, że Jezus chce, byśmy tak właśnie żyły, byśmy właśnie taki owoc przynosiły. Wiecie, w Ewangelii Łukasza w dziesiątym rozdziale, dwudziestym drugim wersie są takie właśnie słowa. Wszystko zostało mi przekazane przez mojego Ojca i nikt oprócz Ojca nie pojmuje, kim jest Syn.
Nikt też nie pojmuje, kim jest Ojciec, jak tylko Syn oraz ten, komu Syn zechce to objawić. Niesamowite słowa, które dotknęły mnie ostatnio bardzo. I wołam do Ducha Świętego, do, do Jezusa, żeby objawił mnie Ojca w taki sposób, jaki on, jakim On jest naprawdę, żeby uchylił rąbek nieba, żebym zobaczyła więcej, żeby otworzyły się moje oczy duchowe, otworzyły się moje uszy duchowe, żeby moje serce było gorące, rozpalone, ale żeby to miało też przełożenie na, moje, na moją codzienność, żeby moje modlitwy były skuteczne. Zachęcam Was również do tego, żeby wołać do Ducha Świętego, do Jezusa, żeby objawił nam, objawił nam, jak wielki jest Bóg, objawił nam, jakie jest bogactwo nieba dla nas, dla nas. Nie jest to coś zamkniętego dla nas, ale właśnie Jezus zmartwychwstał po to, żebyśmy z tego mogły korzystać, po to, żeby całe to bogactwo było do wykorzystania, do wzięcia. I chcę to wziąć. I chciałam dzisiaj Was zachęcić do tego, żebyście również zawołały o to, że chcecie to wziąć, że chcecie, by to stało się Waszym udziałem. Niech to słowo będzie słowem objawienia dla każdej z Was. Niech Jezus objawia swoje słowo, jaki jest Bóg, jak wielka jest Jego szerokość, wysokość, głębokość i wysokość Jego miłości. Byśmy to poczuły osobiście, nie tylko rozumem, ale przede wszystkim sercem, bo wtedy tak naprawdę nasze życie się zmieni, wtedy nasza wiara będzie gorąca, wtedy będziemy zapalać inne, wtedy nasze oczy będą płonąć miłością. Do tego chciałam Was dzisiaj zachęcić na tej modlitwie, na tym spotkaniu. Kochany Jezu, staję przed Tobą i stawiam przed Tobą też każdą dziewczynę, która modli się ze mną i wołam do Ciebie o każdą z nas, abyś objawił nam Boga w taki sposób osobisty, w sposób intymny, abyś przyszedł z objawieniem do każdej z nas, abyś przyszedł z objawionym słowem do każdej z nas, Panie, aby nasze życie uległo zmianie, aby nasze modlitwy były skuteczne, abyśmy naprawdę mogli wypełniać Twoją wolę tutaj na ziemi. Ja wiem, Panie, że posłałeś nas w różne miejsca, że posłałeś nas po to, żebyśmy szły i przynosiły owoce, ale potrzebujemy, Panie, Twojego objawienia, potrzebujemy Twojego dotknięcia, potrzebujemy Twojej siły i Twojej mocy, ale też, Panie, potrzebujemy na tyle wiary, żeby umieć z tego skorzystać. Dlatego rozpalaj naszą wiarę też, rozpalaj naszą wiarę. Ale Panie, ta wiara jest rozpalona wtedy, gdy Ty osobiście nas dotykasz, gdy Ty posyłasz słowo, które będzie właśnie nas rozpalało, które będzie nas przemieniało, które będzie nas zapalało. Potrzebujemy takiego słowa, Panie. Potrzebujemy ognia po to, żeby zdobywać świat dla Ciebie, żeby poszerzać Twoje królestwo, żeby wydobywać ludzi z ciemności, z trudnych miejsc. Przyjdź, Duchu Święty, do każdej z nas. Wołam do Ciebie teraz. Panie, ja wierzę, że ta modlitwa nie zgaśnie z tym słowem, ale będziemy wołać tak długo, aż nam się objawisz, aż dotkniesz nas w sposób osobisty.
Ja się o to modlę do Ciebie, Ojcze, przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa, Duchu Świętym. Amen. Kochane dziewczyny, zachęcam Was do tego, żeby wołać do Jezusa i nie przestawać, aż objawi się Wam w sposób osobisty, aż pośle słowo, aż postawi człowieka, albo, nie wiem, Wasza modlitwa będzie wysłuchana i naprawdę Wasza wiara się rozpali na nowo. Życzę Wam tego. Na ten nadchodzący czas, nie tylko tydzień, ale w ogóle ten nadchodzący rok, żebyśmy przeżywały właśnie takie spotkania z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego, błogosławię Wam w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pa, pa.